Trzeci odcinek maratonu, moi drodzy, witajcie w nim. 20 koła lajków i macie kolejny, czwarty odcinek. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, wróćcie się do pierwszego odcinka z wszystkich właśnie tych czterech. Zobaczcie, o co chodzi w maratonie, jeśli nie wiecie. Zapraszam do oglądania GTA 5, rewolwery, czyli naboje na wagę złota. Zapraszam. Moi drodzy, witajcie w tej fascynującym maratonie, którym dajecie oczywiście łapki w górę, bo to, no to po to jest ten maraton, tak? Do żebrzenia. <clears throat> Smutne, ale prawdziwe.
To nie są tanie rzeczy.
Smutne, ale prawdziwe. To nie jest wcale rozrywka, my się tu wcale nie bawimy, my się zmuszamy teraz do gry. Tak?
Nie wiem, po co sobie toast zwycięstwa wybieram w ogóle.
Tak jest.
Ogólnie to nas Remigiusz zmusza.
Żartowałem. Moi drodzy, nie, Tusiek, Tusiek, weź tam ci. Bo wiesz, pamiętaj, sowa cię dojedzie. Moi drodzy, <clears throat> gramy w trzeci odcinek
Nie jestem sobą.
Jestem sobą.
maratonu rewolwerów.
<laughs>
Jedziemy z tym koksem. Wow!
No i... Sowa, Remigiusz? Nie!
Tak!
Remigiusz to sowa!
Loczka! Zabiłem Loczka!
Remigiusz to sowa.
Loczka! Loczka!
No nie trafiłem, no.
Loczka!
Ej, ogólnie kto jest tym? Szumix, chłopie, zniknąłeś mi nagle z ekranu.
Tak?
Ja...
Fajnie.
Loczuś, możesz mi possać. Tak oficjalnie.
No, ty to robisz codziennie, to zrobię wyjątek. No.
Oficjalnie możesz possać.
<laughs> Cię pocisnął. O, zamknięte.
Oficjalnie możesz.
Więc tak, ja zgonię, że to wszystko lagi komputera i
Wow, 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 wow!
O.
O, w dupę.
gratuluję, Szymon wygrał. Bardzo ładnie.
Szumi? Szumi to było dobre.
O, w dupę, co się dzieje? Halo.
Szumi to było dobre. Wreszcie wygrałeś. Gratuluję.
Dziękuję. Ja jestem po prostu zadowolony, że mi się udało wygrać.
Byłeś świetny, byłeś świetny. A ja zabiłem Loczka, to jest moja wygrana. To jest moja osobista wygrana.
Nie, to jest moja.
No.
<clears throat> Moi drodzy, 20 tysięcy łapek w górę, macie od razu kolejny
Czemu twoja?
Bo ja wygrałem.
odcinek na klatę.
<laughs>
Leci w 5 sekund. 20 tysięcy.
<clears throat>
Jedziemy z tym koksem. Naboje na wagę złota.
Wiesz, że to był misklik tak naprawdę, Remik?
A to jest nie fair, bo ja mam za sobie komputer i mi gra klatkuje, jak biegam.
Szumi, Szumi, nie odzywa się. Dobra, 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 weź ty się lepiej nie odzywaj, bo ty tam wiesz, co ty możesz powiedzieć, ty nic nie możesz powiedzieć, właśnie o to chodzi.
O ty chamie i prostoku.
Prostaku, tak?
Tak, leż w jajach.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
<laughs> Loczek. Nice, zabiłem Tuśka.
Ej, a wzięło ci coś życia?
Tak. <laughs> Loczek też tam chciałem wejść. A, pójdę se siknąć, a tu zamknięty.
No. Bo się trochę mnie, wiesz, ciśnie. A tu?
No.
It's too late.
<laughs>
Za szybko to gramy.
Nie, dobrze. Fajnie, bo będą takie szybkie, dynamiczne.
<laughs> Chciałem takiego Allahu Akbar, ale nie wyszło mi. Nie wyszło mi.
Czyli teraz bijemy szopa.
Ja pierdziu.
Ale tak wybiegasz, a ja cię tym pistoletem wpadł w nos.
No, tak wybiegam ewidentnie, akurat byłeś pode mną, no.
<laughs>
Nie, bo szybciej się bije z pistoletu w pysk niż z siekiery tak naprawdę.
No opłaca się,
No.
Właśnie
bo na jeden strzał się pada.
Pistolet ma szybszą reakcję, bo jest od razu...
dwa razy tak zabiłem Tuśka.
No, z pistoletu jest szybsza reakcja niż z siekiery, to jest lepsze. Kurde, no. No.
Pistolet zabija na strzała.
Nie, nie zabijamy strzała.
Zabija, na strzała w głowę.
Zabija.
Nie, nie zabijamy.
Tak, zabija. Ja tak zabiłem dwa razy Tuśka.
Śmiem wątpić.
Dwa razy teraz zginąłem.
Przecież ja ciebie też na strzała zabiłem, Remigiuszu. A jeszcze w ciebie strzeliłem.
Wow! Wow, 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 wow!
O, dostał.
No co? Co?
Nie, nie, nie.
Co?
Chciałem zabić Remika.
Wallhack! Wallhack! To był wallhack. Tusiek.
Ja chciałem zabić Remika, no.
Tusiek.
Fuck it.
Jest!
Tusiek, przyznaj się.
To był wallhack.
Ty masz
No.
Zresztą to na mapie widać.
wallhacka.
To był wallhack.
Zabiłeś mnie przez drzwi.
Nie, drzwi otworzyłem.
Dziękuję.
Teraz, Loczek mnie teraz przez ścianę zabił.
Tusiek, ale Tusiek wytłumacz, zabiłeś mnie przez drzwi.
To nie wallhack. Przez drzwi to nie wallhack.
A ja, Remek, ja cię trafiłem, nie?
Właśnie to zrobił Loczek.
Tak, trafiłeś mnie, a Tusiek mnie z wallhacka dobił.
Wyruchał mnie.
<laughs> No i także easy.
Dobra, dobra, dobra panowie.
Easy, easy.
Tak gramy, okej. To ja podłączam pendrive'a, proszę państwa. Ja podłączam pendrive'a.
Ale to jeszcze wiesz, co z tego, że masz mojego pendrive'a, Remigiusz, jak
Miloczek nie chciał zgrać swojego.
Nie, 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 mam swojego, ja mam zmodernizowanego pendrive'a.
nowego oprogramowania nie masz?
Mój pendrive ma
Jasne, zobaczymy.
Enter, Tusiek.
4.0. Mój pendrive ma 4.0, przepływność dużą.
1 terabajt czystych haków.
No, <laughs> dużą.
<laughs> Dużą.
Przepływność ma dużą.
<laughs> Dobra, przepływność, weź tam, włączaj
<laughs> Powtóreczka.
Nie to.
powtórkę. Bo jak wam zaraz wpinkole, to się nie pozbywacie. W ogóle tu jest jakiś nowy tryb, biegacz. Tego też jeszcze nie było.
Ja to grałem.
To jest granie w futbol.
Co fajne to jest?
No, amerykański.
To jest genialne.
Samochodami.
No to czemu w to jeszcze nie graliśmy? <clears throat> Proszę państwa, czemu w to jeszcze nie graliśmy?
No bo tak było.
Ludzie oczekują specjalnych, fajnych odcineczków, a myśmy w to jeszcze nie grali.
Ciężko cię złapać.
No to musimy zagrać.
Dobra, gramy, gramy. Drugi meczyk, naboje na wagę złota, trzecia mapa, trzeci odcinek maratonu, przed nami jeszcze czwarty.
Tak.
20 tysięcy, tak, to jest.
Później Remigiusz zrób podsumowanie, kto ile razy wygrał.
Nie, nie, nie.
<laughs>
Loczek 4, nie, 3, przepraszam.
Szumi, bo za stykika dostaniesz, wiesz? Uważaj sobie.
Albo wytnijmy wszystkie odcinki, gdzie Loczek wygrywa. To zamiast maratonu będzie jeden odcinek.
<laughs>
Ha, nieśmieszne.
To była pochwała.
O, już gramy.
O, jasne, jasne.
Boże, Remigiusz, jaki ty jesteś słaby w tę grę.
Jak? Jak?
Ale ty się tam...
Jak? Jak?
No i...
Elo!
Fuck! Jaki dragshot!
Tak jest! Tak jest!
Jaki dragshot?
Ej.
Co? Co?
Ja nie wierzę w tą grę, już po prostu dostaję...
<laughs>
Nienawidzę tej gry.
Ja se biegłem se.
Nienawidzę was. Nie, ja się cieszę, że wyjeżdżam, że was nie będę widział.
Ta.
Ja bym was pozabijał, gdybym was zobaczył.
To ja się chowam najlepiej.
Ja chyba przestanę grać w GTA.
Co? To jest niemożliwe.
No co ci nie pasuje? Że cię zabiłem?
Nie, kończymy ten odcinek, ja idę książkę poczytać.
Jeszcze jeden niestety. Jeszcze jeden. Nie! Nie pozwolę na to! Nie! Uuuu. No co ty gadasz? Nie! Nie!
No nie! O!
No jak on mnie zabił?
O!
Nice!
Jak?
Nie!
Nice! Nice!
Nie!
Jak?
Nice!
No nie!
Jak?
Can't believe.
No, masakra, ale was ugrałem ładnie, Jezus.
Ej, Remik, jesteśmy totalnymi dynami chyba.
A, przecież to ja wygrałem tą mapę, halo?
No.
No, tylko rundę jedną wygrałeś, mapy jeszcze nie. <laughs>
A kto wygrał pierwszą?
No to teraz jest...
Loczek.
Ja.
Ja
<laughs>
muszę się czymś stresować. Ja nie wiem, co ja zrobię. Ja po tej rozgrywce, ja po tym maratonie chyba sobie zrobię po prostu jakiś odwyk od GTA.
Fapnij se dwa razy i wystarczy.
Nie, ja sobie chyba nawet z 4 bym sobie tak pomyślał, wiesz? I to jeszcze takie dobre zdjęcie muszę znaleźć jako plakat.
O, fuck!
O Jezus. No chodź. A! No nie. Ale
Nice.
O!
Szumi na low jest. Szumi dostał strzała w rękę. Weźcie Remek albo Tusiek, wygrajcie chociaż raz.
Zamknij się.
No nie.
O!
No.
O! Jak się wystraszyłem! O!
Nazad.
O! O!
Ty!
Remek, nie rób tego nigdy więcej. Uprzedź.
Weź idź Remek już naokoło.
Ja tam nie mogłem wejść do Tuśka.
Tak zrobię.
Zeskoczył za tobą.
Ej, co to za
Nie!
O.
podpowiadanie?
Ha.
I tak byś go zabił, także easy.
Alleluja.
To są znowu jakieś konszachty podpowiadające.
Ale przynajmniej wygrał ktoś inny niż Szumi i mamy kolejną dogryweczkę.
Nice. To teraz albo ja, albo Loczek, albo Tusiek.
Nice. Albo Tusiek. Bo Remek to pipka i...
No jeszcze może Remek wygrać.
No to będzie jeszcze jedna dogrywka.
No, jeszcze ja może wygram. Hej. O mnie nie zapominajcie, okej? Dobra?
Ty nie możesz wygrać.
Przyjaciele. Tacy przyjaciele, teraz widzę tacy przyjaciele. Pierdziele takie coś. Taki przyjaciel.
Nie obrażaj się, przyjacielu.
Przyjaciel. Tak mnie traktują.
Jestem
Tak mnie traktują.
widoczny na kilometr. Białe wdzianko.
Przyjacielu, nie obrażaj się.
Weź, cicho być. O! No jak ty? Ty masz holhaka, Tusiek!
<laughs> Co?
Ty widzisz, co jest za ścianami!
<laughs>
O!
O nie! Ładuj! O, fuck it.
Tusiek, przyznaj się, masz coś.
Nic nie ma, mogę ci screeny wysłać.
Nie, no co?
Piękne.
Powiedz mi, skąd wiedziałeś, że tam będę?
Dobra.
Jak cię przebiegałeś mi przed tym.
Spoiler, Loczek to wygra.
No nie! Nie trafiłem! No
O nie, jednak nie.
Yes, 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 no yes.
kurde! A już cię miałem bić.
Nice.
Nie, ja się już zapisuję na odwyk, nie?
Gdybym zabił Tuśka, znaczy Loczka, to... <laughs> Jak Eminem w 2006.
Jakiś ten, musimy sobie chyba w kalambury zagrać dla odmiany, bo tam...
Nie, ja coś odstresowującego, bo naprawdę, ja zaraz zostanę kurwielca.
Metin 2.
Po prostu...
Albo Minecraft. To na...
Nie, ludzie, jeśli chcecie na odstresowanie Metina za starych czasów, to piszcie. Ja wiem, to może źle brzmieć, ale zrozumiecie. I napiszę to odwyk, tak będzie się nazywał odcinek, tylko to zależy od was. Jeśli będziecie chcieli, odwyk, tak się nazywa odcinek. No i to wszystko. 20 tysięcy, jesteśmy w czwartym odcinku tego szału.
<laughs>
Odwyk jest już...
Tego żenującego zjawiska.
Remek już słabeusz.
Nie, ja... Dobranoc.
No, to moja mapa.